Hej, cześć, witajcie, z tej strony Gilathiss, zapraszam was na kolejny odcinek z gry The Long Dark. I oczywiście kontynuujemy, jesteśmy tu, gdzie skończyliśmy. Myślę, że możemy spać do szóstej, dziewięćset kalorii. No, to jest chyba najdłuższy sen i najbardziej, powiedzmy, kosztowny, jeśli chodzi o kalorie, jaki miałem w tej chwili szansę wykonać. Ale z tego, co się też orientuję, to nawet jeśli będę miał kalorie, mało kalorii albo kalorii na minusie, bo z tego co wiem też się w ten sposób da, to nie będzie to miało zbytnio żadnego wpływu, powiedzmy, na knife, hatchet, smash. Dobra, mam otwieracz, to użyję otwieracza. I kondycja mi spada, bo wody mam mało w organizmie. Dobra, wciągniemy i od razu się napiję. Żeby nie było problemu, wypij. zero siedem wypiję, tego jestem pewien. To wtedy po prostu będę mógł mniej czynności wykonywać. Wszystko, jeszcze jesteś głodny. Hmm. No dobra, no to jemy to. Jeszcze. Dobra, niech, proszę cię Boże, będzie fajna pogoda. Dobra. A, bo to ranek. Dobra. Się tak zastanawiam, czemu tak ciemno? O co chodzi? Dlaczego tak dziwnie? A to jest ranek. Oczywiście. Holy shit! Złapie mnie, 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 złapie mnie. Nie, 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 nie. Jest! Jest! Dobra, jeszcze godzinę. Jeszcze godzinę, nie chcę znowu walczyć z psem. Mam nadzieję, że to nie tamten, który ostatnio został przeze mnie dźgnięty i nagle postanowił przeżyć. Bo jeśli one się znowu pojawiają, to już może być kiepsko. Miejmy nadzieję, że nie ma teraz gorszej pogody niż była. No, uwaga. Um, no względnie jest okej. Aczkolwiek nie chciałbym znowu na wilka wpaść. Jest tam jeleń, więc nie ma tam wilka. To jest... O, tam widzę już ptaki krążą. Może to zwłoki ptak... E, ptaka. E, psa, którego załatwiłem ostatnio. Jest jeleń. Bardzo miło. Nie ma mięsa. Ale jest trochę skóry, którą chętnie bym zebrał. Jest mi zimno. A, no co ja ci zrobię? No i znowu ci zimno i...
Holy shit! Nie, jeszcze... Nie chcę jeszcze na psa trafić. Chyba ma... Jest już za mną. Na bank. O! Jest mega źle. Jakbym teraz się na chwilę chociaż zatrzymał, to byłoby po mnie. Znaczy, no po mnie. Pięknie. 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 Zebrałem cokolwiek, ale muszę się ogrzać niestety. No dobra, skoro muszę się ogrzać, a nie jestem zmęczony, to spróbujemy sobie rozpalić ognisko. Dorzucimy cokolwiek do niego. Kurde, zaczyna mi naprawdę brakować. Przegotujemy sobie tamten litr wody, bo woda teraz może być dobra całkiem i jedzenie, bo trochę mi się miejsca zrobiło. Zostało nam jeszcze mnóstwo miejsca. Dobra, powiedzmy półtora litra jeszcze sobie przetopimy e, ze śniegu, tak jak się domyślam. Melting snow, czyli pewnie tak. I zagotujemy sobie te półtora. Dobra, może... Dobra, półtora, zobaczymy, ile wejdzie. Stawiam, że nie zdąży, ale... Minimalnie braknie? Idealnie się zmieściłem. dwadzieścia pięć kilo, z czego mam trzy litry wody, okej. Trochę głodny. No to zjedz to. Zjedzmy sobie wilka. Myślę, żeby się rzucić na tamtego wilka nawet. Czemuż by nie? Miałbym trochę mięsa. Muszę pamiętać o tym, że... Dobra, mój... Mm, muszę pamiętać, kurde, o tym, że jak będę wychodził gdzieś na jakieś dłuższe spacery, to będzie to miało swoje, powiedzmy, e, mocne i złe strony. No bo jednak e, muszę sobie te herbatki robić. Te herbatki mają, kurna, wilk przyszłość. Wilku, proszę cię, pójdź sobie stamtąd. Tam zaraz jest kilka fajnych domków, na które bym bardzo chętnie poszedł. A ty, kurczę, jednak, jednak mi te plany tutaj uniemożliwiasz. Mam nadzieję, że mnie nie zauważy, nie usłyszy. Cokolwiek, co on może mi tu zrobić czy napsuć. Pobiegł. Za jeleniem. Idealnie. Dobra, tu są jakieś zwłoki, dawać mi je. Sewing kit, biorę. Chociaż nie wiem, czy to już nie siódmy, który mam.
Co to tam? Okej. Okej, okej, okej. A, miałem nie biegać z górek. Okej, tam jest jakiś domek. Tam jest jakiś domek. No, i teraz już będzie zamieć. Na bank. O nie, to jest chyba nie taki domek, jakiego ja się spodziewałem. Oj, zdecydowanie to nie jest taki domek. Cały czas mam wrażenie, że jakiś pies się chce tu na mnie rzucić. Teraz to już może być kiepsko. Deadfall area. Dobra, tu mam piecyk, muszę o tym pamiętać. Tam jest przejście. No dobra. Jak z moim mrozem tutaj? Kiepsko na razie, ale nie mam aż tyle materiałów na razie, żeby to wszystko rozpalać co chwilę. Więc idę dalej, idę dalej i postaram się trafić właśnie do jakiegoś tutaj kolejnego miejsca, które jest na mapie oznaczone. Zdecydowanie, cały czas mam wrażenie, że coś tu na mnie szczeka, że cały czas coś za mną idzie. Takie strasznie dziwne wrażenie, ale... ale jednak jest. Czy to jest domek? Czy to jest domek, czy to tylko kupa drewna? Nie, to są wozy z drewnem. Więc zdecydowanie idziemy dalej. No na razie dosyć słabo. Na razie dosyć słabo. Teoretycznie jak będę tędy szedł, to trafię właśnie do tego e, Trapper's Homestead, co powinno być teoretycznie dla mnie bardzo dobre, bo podobno jest tam mnóstwo bardzo fajnych fantów. Nie no, zdecydowanie jak będę słyszał wilka, to będę go słyszał. Dobra, są jakieś tutaj zwłoki, które może coś mi tu dadzą. Przeszukaj.
I could use this.
Dobra, jakaś kurtka, pocisk, tyle. Lecimy tędy. Lecimy tędy, bo tu nie przejdę niestety. Lecimy tędy i miejmy nadzieję, że tu wilków nie ma. Liczę na to bardzo, bo no, mój mróz już powolutku zaczyna mi się dawać we znaki. Nie wiem nawet, czym w tej chwili mógł sobie tutaj, e, powiedzmy, rozpalić ognisko. Co jest? Niewidzialne ściany? Cieplej mi jest tutaj? No dobra. Powiedzmy, że względnie. Musimy się przedostać na drugą stronę.
Musimy się przedostać na drugą stronę tego właśnie placu i o, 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 domek. Proszę bardzo, to jest już początek tego, co chcemy znaleźć. Co to biega? Jeleń. Dobra. Dobra. Więc jest naprawdę miło. Powinniśmy dać radę dojść sobie teraz, powiedzmy zaraz, do tego, czy tam jest kolejny trup, tak mi się wydaje. No i pięknie, zamieć przeszła. Taka pogoda mi się bardzo podoba. Nie, to jest jeleń. A tu jest... Dobra, drewno. A tu nie ma chyba nic. Nie, to mógł, mógłbym się pewnie najprędzej przed wilkiem schować. O, jest mięso. Bierzemy. Calutkie. Mięsa teraz potrzebuję trochę, bo mi zaczyna brakować. Weźmiemy też sobie, myślę... Eee, stój. Nie. Najpierw do tego domku. Jest mi zimno, nie wziąłem swoich kalesonów i lecimy tam. O, w ogóle jakiś dym leci. Może ktoś będzie w środku. A nie, to już jest Trapper's Homestead. A, no to się nie spodziewałem. No dobra. Zobaczmy, jakie dobre fanty dam radę tu znaleźć. Właściwie to wkurza mnie to. Eee, wezm-, weźmy sobie. To jest to Trapper's Homestead. Huh. Całkiem, całkiem. Okej. Chodźmy. Może coś będzie nas fajnego czekało, powiedzmy, w środku. <gasps> O, o, holy shit. Hunting rifle.
That'll come in handy.
cztery kilo. Oh my god, od razu mnie przeciąża. A gdzie będziesz, bronio? O! Mmm. Uwielbiam ten dźwięk. Ale tu będzie fantów, Chryste. Oj, kolejne pociski.
What have we here?
Otwieracz. Tutaj jakieś zapasy militarne. Fajnie. Okej, jerrycan może na razie niezbytnio. Locker, okej, okej. Mnóstwo dobrych fantów. Tinder plug. Antibiotics, bandage, antiseptic.
Hope nobody needs this anymore.
Pięknie. Tutaj. Jedno, drugie, trzecie. Okej, tu to jest mega miejsce, żeby zrobić sobie bazę, powiedzmy. Co prawda jest mega oddalone od wszystkiego, ale nie jest to aż takie głupie. Okej, beef jerky. O, a simple snare used to capture small game. Okej, czyli to będzie mi służyło do e, łapania, rozumiem, królików, tak? Bo jedyne co małe tu widziałem to króliki. Okej, drawer. Mam chociaż trochę tej skóry? Nie mam.
Flara, dobra, zapałki wezmę, akceleranta wezmę.
I could use this.
Okej, części metalowe. Gazetka i tu znowu safe, który nie mam bladego pojęcia, w jaki sposób sobie tutaj otworzyć. Nie wiem, przekręcę, tak może tym razem się uda. A, zdecydowanie nie. Nie mam na razie sposobu na te sejfy, wiem, gdzie się znajdują dwa, a chciałbym się od was dowiedzieć, jeśli wiecie oczywiście, jak to otwierać. Bo mi, jak widać, nie idzie zawsze. Tak lekko poruszam, poruszam. Nie wiem, czy powinienem teoretycznie prawo, lewo. Nie no, tak to na bank nie. Co to było? A może ja w złą stronę kręciłem cały czas? Co to tu było? Co to? Co, coś mi się wyświetliło. Przy trzydziestu coś mi się wyświetliło. A. No co jest? No dawaj. A, tu? No gdzieś tu. Gdzieś przy trzydziestu, między trzydzieści a czterdzieści. Tu. Tylko jak mam to otworzyć? Hmm. Hmm. Zdecydowanie nie mam pojęcia. Kręcę tym w kółko jak głupek. Okej. Czyli rozumiem, że raz w jedną, raz w drugą. Teoretycznie to tak działa. Tak mi się bynajmniej wydaje. Tak, tak było w filmach. O, dobra. I teraz powinienem teoretycznie znowu kręcić w prawo. A ja za... Holy shit! Otworzyłem safe.
That'll come in handy.
O, dobra kurtka. Moja jest chyba w gorszym stanie. pięćdziesiąt dwa. Chodźcie, zakładaj. Coś mi się pić chce. No dobra, skoro już tyle wody sobie narobiłem, to sobie to wypijmy. Okej. Okay. Zmęczenie, głód. Zjeść, to sobie zjesz to na razie. Bo położę się... To chyba jest łóżko. Jest łóżko, dobra. Jak z tą latarnią? Mnóstwo, odłożę na razie. Rozpalimy sobie, myślę.
sto procent nie mam nic innego. Mam teoretycznie jakieś książki, coś dobra. Zróbmy książkę, a z czymś takim... Fear Firewood, coś tam nie, no to książka. Lecisz. No to już zdecydowanie, a może różnymi materiałami idzie różnie. A no tak, bo tam miałem teoretycznie ten wspomagacz cały, który pomagał mi w rozpalaniu, więc powinno, więc no, powinno i rozpaliło się w ciągu po prostu chwilki. Stąd też wiem, że mamy do jakiegoś... E, jak to się nazywa? Do jakiegoś e, jeziorka mamy niedaleką drogę. No i stamtąd też mamy drogę do innych różnych ciekawych rzeczy. E, fajnie, że nie wiem ile mi to doda, więc dodajmy to na razie. Okej, mogę sobie coś upiec. No to upiecz to. Będzie, myślę, całkiem przyjemnie. Jest mi cieplej, więc fajnie. Tu drugie mięso upiecz. I myślę, że moglibyśmy też sobie trochę wody ogarnąć. Chociaż mam mnóstwo rzeczy przy sobie. Piekło? Piekło, idealnie. To ile mam mięsa? Mam tak, mam tu mięso pięćset siedemdziesiąt pięć, tutaj osiemset i tutaj siedemset. Okej. Weź się napij sody. Bo widzę, że coś ci ciężko. Teraz tak, głód i zmęczenie. Głód, głód, głód. Co? tysiąc siedemset pięćdziesiąt kalorii? Holy shit. Dobra, to nie wiem, co ma najgorszy stan. Tego jest najmniej, więc zjedz sobie to. Okej, jest mi trochę cieplej. Myślę, że moglibyśmy się... Chryste, jak ja się poruszam. Dobra, trzeba coś zostawić. To... To na bank. Jeden otwieracz. Pyk. Lądujesz. Jeden hunting knife. Sewing kity po ile ważą? Mało. Narzędzia. To mi się przyda. Ile to snare waży całe? zero przecinek trzy kilograma. Ale i tak na razie go nie będę używał, bo na razie się nie osadzam w jednym miejscu, więc całkiem, całkiem. To mogę zostawić. Dalej, materiały. Gut mogę zostawić cały. Cały leather. Wolf pelta mogę zostawić. E, nie, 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 nie. Wolf pelta. Dalej dwadzieścia osiem kilo, no. To waży tylko pół kilo. A to woda waży dwa i pół. No, nie powiem. Dobra, tu mamy jakąś podstawową kurtkę, która trochę waży. I co ja tu jeszcze mam? No kurde, nie mam już takich rzeczy, żebym mógł coś poodkładać. Pół kilo to waży mnóstwo.
Gazeta, jakieś tutaj Reclaimed wood. Nie, potrzebuję mieć czegoś do rozpalania, więc to odpada kompletnie. Ile ten Fire Striker mało waży? Flary ważą razem pół kilo, ale aż tak mi chyba nie zależy. Hunting Rifle waży mnóstwo. Kurde, szkoda, że nie ma w tej grze możliwości zrobienia lepszego plecaka, powiedzmy. Bo to byłoby już o wiele lepsze. Ale mam broń! Mam broń i postaram się z niej skorzystać w najbliższej sytuacji. Mam broń i nie zawaham się jej użyć. Znaczy zawaham się, bo chciałbym odstrzelić jakiemuś wilkowi głowę. A, teraz w końcu ja będę górą. Wiem, że jakiś jeleń był tam w środku, więc sobie po niego pójdziemy. Nie ma niestety żadnego królika, żadnego wilka w okolicy, żebym mógł sobie ich załatwić, więc myślę, że na razie odpada. Najbardziej boli mnie, że to jest w takim właśnie, powiedzmy, rogu to całe, ten cały homestead. Dobra, to już nie ma. Skóry jest trochę, czterdzieści minutek. Będzie mi pewnie zimno. Zniknęło mi to, że jest mi ciepło. A, czuję się ciepło, dobra. E, hatchet, jak najbardziej, harvest. Dobra, skoro jest mi ciepło, to myślę, że moglibyśmy na coś zapolować. Tylko nie wiem, gdzie tu coś może być. No przydałoby się trochę jedzenia ogarnąć. Jak się czuję? Dwa stopnie. Myślę, że ca- tam jest króliczek. Ale nie wiem, czy chcę na królika zużywać. Jeszcze jelenia to jelenia, ale królika... Hmm. No to nie jest najlepsze rozwiązanie, myślę. No i wilków chyba raczej nie... Nie ściągnę z okolicy. Dobra, króliczku. Yeah! Pięknie! Chciałem coś po prostu ustrzelić z tego. Dobra, co mi tu, króliczku, zaoferujesz? jeden przecinek trzy kilograma mięsa, jak najbardziej się tym zaopiekuję. I swoją skórę jesteś w stanie mi zaoferować. Co prawda jedną, ale na e, nauszniki bodajże potrzebuję niewiele. No dobra, bardzo fajnie. Jestem ciut przeciążony niestety przez ten kara... O, jest wilk. O, jest wilk. Jak z moją kondycją? O, sześćdziesiąt sześć procent. Więc podejdziemy kawałek i spróbujemy go ustrzelić. A jak nie padnie, to go spróbuję dobić jakoś inaczej.
Jest! Dostał! A, nie padł. Kurde, uciekł. Ale dostał, dostał, to się liczy. To się liczy, dostał, teraz go będę gonił. Dobra, czyli już mam praktycznie w stu procentach ogarnięty system walki w tej grze. Skoro teoretycznie jesteśmy tutaj w miejscu mm, takim fajnym, to teoretycznie mógłbym trochę się pobawić w to i potropić tego wilka. I A. Dobić go, B. Dobił się sam. Więc gdzieś tu teoretycznie powinna być jakaś jego krew, ale... Ale nie jestem tego pewien. Nie ma go tu. Ha. A naprawdę liczyłem na jakieś mięso wilka. I nie wiem, czy on musi podejść bardzo blisko, czy one po prostu tylko z bliska mogą paść na strzał. Teoretycznie tu jakieś ptaki latają. Nie wiem, czy to może być mój wilk. Chyba jednak nie. Ale nad czymś latają. A, tam jest ciało po prostu martwe. Czyli po prostu zwłoki. Okej, to chodźmy je zebrać i zobaczmy, czy coś mają przy sobie. Max less stand. Dobra. Siekierkę wezmę.
What have we here?
Okej, jakąś kurtkę masz podstawową. Oczywiście znowu zapałki, jakbym ich miał za mało. Możesz przeładować. Mam nadzieję, że pociski się nie tracą. Dobra, idealnie, nie tracą się. No tak, ale przecież muszę je bardzo oszczędzać. W końcu jeśli będę atakowany przez wilki, powiedzmy, bo to je odstrasza, to muszę mieć się, powiedzmy, strasznie na baczności, bo te pociski mogą mi się w końcu skończyć. Nie ma tu ich ograniczonej ilości, czyli tak jakby teoretycznie prędzej czy później musimy zginąć tutaj. Ha, więc myślę, że po prostu to będzie pewnie koniec. Kiedy skończą mi się pociski, to będzie coraz trudniej. Pewnie zostanie mi gdzieś tam jakiś nóż, coś w tym stylu. Wiem też, że jest męczące trochę oglądanie jakieś tak człapie, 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 człapie. E, ale idę od razu, odłożę mnóstwo rzeczy, upiekę, zjem i tak dalej. Będę nosił przy sobie w większości jedzenie. To się zmieni. No i muszę przede wszystkim znaleźć sobie to miejsce, w którym mógłbym sobie pochować większość tych rzeczy, bo jednak e, Jednak się zastanawiam, bo wiem, że tak jakby lewą dolną część tego wszystkiego, co tu się dzieje, mam ogarniętą. Mam na pewno ogarnięte wszystko to, co dzieje się przy... No inaczej, mam cały dół ogarnięty mapy, która się dzieli, no i tory powiedzmy oddzielają dolną część od górnej. I z górnej części mam tylko lewą kawałek ogarniętą. Jeszcze musimy sobie na pewno ogarnąć górę, jeszcze musimy sobie ogarnąć prawą stronę. Więc myślę, że wiele aż tak bardzo na tej mapie nie zostało, aczkolwiek nie mam bladego pojęcia, jak wygląda ta druga mapa, biorąc pod uwagę tylko to, że byłem tam chwilę, no to trzeba będzie to po prostu zobaczyć. I do środka. No dobra. W takim razie tutaj też zakończymy. W kolejnym odcinku oczywiście udajemy się dalej, więc póki co komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, trzymajcie się ciepło, no i cześć!